Nie używali toalet. I to nie jest nawet najdziwniejsza część. To, co ludzie robili, aby pozostać czystymi w średniowieczu, przewróci do góry nogami wszystko, co myślałeś, że wiesz. To nie było tylko brudne. To było sprytne, chaotyczne i całkowicie nieoczekiwane. Za każdym nawykiem stał powód, ale żaden z nich nie ma dziś sensu. Gotowy zobaczyć, jak głęboko to sięga? Zacznijmy od tego, gdzie średniowieczna higiena wyglądała zaskakująco zorganizowanie. Publiczne łaźnie wypełniały średniowieczne miasta jak tawerny wypełnione spragnionymi podróżnikami. Te parujące budynki nie były luksusowymi miejscami zarezerwowanymi dla szlachty, ale tętniącymi życiem centrami społecznymi, gdzie rozmowy płynęły tak swobodnie jak mętna woda kąpielowa. Średniowieczne łaźnie były oryginalnymi basenami społecznymi, z wyjątkiem tego, że woda była brązowa, a wszyscy przynosili własne choroby. Miasta zaciekle konkurowały o najlepsze placówki, podczas gdy ludzie gromadzili się nie tylko po to, aby się umyć, ale także by towarzysko spędzić czas i nadrobić lokalne wiadomości. Podczas gdy zwykli ludzie dzielili wspólne kąpiele, zamożne gospodarstwa domowe przyjęły zupełnie inne podejście. Instalowały prywatne urządzenia kąpielowe, używając drewnianych wanien wypełnionych podgrzaną wodą. Bogate rodziny dodawały zioła jak lawenda i mięta, podczas gdy niektóre importowały drogie olejki zapachowe z odległych krajów. Jednak proces przygotowania był niesamowicie pracochłonny. Słudzy ciągnęli niezliczone wiadra wody, podgrzewali ją nad ogniskami, potem wypełniali wanny. Jedna kąpiel mogła wymagać godzin pracy przygotowawczej. Mycie wymagało więcej personelu niż współczesne wesele i prawdopodobnie kosztowało mniej więcej tyle samo. Mydło istniało, ale kosztowało fortunę dla większości ludzi. Wykonane z tłuszczu zwierzęcego i ostrej ługi, mogło obedrzeć skórę do żywego mięsa, jeśli było używane nieprawidłowo. Biedni polegali zamiast tego na energicznym szorowania szorstkim materiałem. Jednak coś dziwnego wydarzyło się z czasem. Częstotliwość kąpieli zaczęła spadać później w okresie średniowiecznym. Strach wkradł się do umysłów ludzi, gdy zaczęli wierzyć, że gorąca woda otwiera pory, czyniąc ciała podatnymi na choroby. Postawy religijne również dramatycznie się zmieniły. Przywódcy kościelni postrzegali nadmierne kąpiele jako próżność, a mnisi, którzy kiedyś kąpali się regularnie, teraz widzieli to jako grzeszne zachowanie. Średniowieczni ludzie przeszli od myślenia, że kąpiele są zdrowe, do myślenia, że są śmiertelne. Mówisz o kompletnym obrocie o 180 stopni na skali higieny. Spadek nie był jednak uniwersalny. Kraje skandynawskie utrzymały swoją kulturę sauny przy życiu, podczas gdy obszary śródziemnomorskie pozostały czystsze z powodu cieplejszego klimatu. Klasa społeczna określała każde doświadczenie kąpielowe w różnorodnych królestwach i terytoriach średniowiecznej Europy, tworząc rażące różnice w higienie, dostępie i jakości.
Szlachta cieszyła się ogrzewanymi pokojami i służbą, podczas gdy chłopi radzili sobie z zimnymi strumieniami i nadzieją na cieplejszą pogodę przez długie miesiące zimowe. Nawet gdy regularne kąpiele spadły, ludzie nie porzucili czystości całkowicie. Odkryli alternatywne metody, które obejmowały obiekty całkiem różne od współczesnych oczekiwań. Garderoba służyła jako średniowieczne toalety zamkowe, wyposażone w kamienne lub drewniane siedzenia, umieszczone nad pionowymi szybami, które zrzucały odpady prosto w dół do szamp lub fos poniżej. Budowniczowie zamków po prostu wykrawali dziury w kamiennych siedzeniach i umieszczali je nad głębokimi pionowymi spadkami. Grawitacja załatwiała wszystko inne bez wymagania złożonych systemów hydraulicznych. Średniowieczna inżynieria łazienkowa to było w zasadzie wykop dziurę, usiądź na dziurze, miej nadzieję na najlepsze. Inżynieria była faktycznie całkiem sprytna. Pionowe szyby utrzymywały nieprzyjemne zapachy przed wznoszeniem się z powrotem do przestrzeni mieszkalnych, przynajmniej przez większość czasu. Podczas gdy szlachta cieszyła się swoimi garderobami, chłopi polegali na znacznie prostszych rozwiązaniach. Zewnętrzne doły służyły większości rodzin wiejskich skutecznie, choć prywatność była minimalna, a komfort nieistniejący. Wielu wiejskich ludzi po prostu używało otwartych pól, gdy natura wzywała. To nie było lenistwo, ale praktyczne rolnictwo. Ludzkie odpady faktycznie wzbogacały jakość gleby. Dla wewnętrznej wygody nocniki zapewniały rozwiązanie podczas srogiej pogody. Te ceramiczne pojemniki mieszkały pod łóżkami, choć ktoś musiał je regularnie opróżniać. Bycie facetem od nocników było jak bycie wyznaczonym kierowcą, z wyjątkiem tego, że zamiast bezpiecznego doprowadzania ludzi do domu, po prostu radziłeś sobie z ich gównem. Obszary miejskie stały przed większymi wyzwaniami, prowadząc do powstania oczyszczaczy fekaliów, którzy zbierali ludzkie odpady z szamp podczas nocnych godzin. Praca wiązała się z poważnymi zagrożeniami, toksycznymi gazami, uduszeniem lub utonięciem, ale płatność była faktycznie całkiem dobra. Prawdopodobnie najbardziej fascynującym aspektem były materiały do wycierania. Papier toaletowy nie istniał, więc ludzie stawali się kreatywni, używając wszystkiego, co mogli znaleźć. Mech był popularny ze względu na swoją miękkość i wchłanianie. Siano działało dobrze dla ludzi wiejskich, podczas gdy liście służyły podobnym celom. Choć wybór złego gatunku rośliny mógł stworzyć większe problemy. Średniowieczni ludzie musieli stać się ekspertami botanicznymi tylko po to, aby uniknąć zamiany czasu w łazience w czas bluszczu trującego. Szmaty tkaninowe reprezentowały opcję wielokrotnego użytku dla rodzin, które mogły sobie pozwolić na tkaninę. Tymczasem owcza wełna była uważana za ostateczny luksus. Miękka, chłonna i wygodna. Status społeczny określał jakość materiału do wycierania. Bogaci ludzie cieszyli się miękkimi materiałami i wieloma opcjami, podczas gdy biedni ludzie używali kamieni, patyków i szorstkich roślin, gdy byli zdesperowani. Dostępność sezonowa dramatycznie wpływała na wybory przez zmieniające się miesiące każdego średniowiecznego roku, zmuszając do starannego planowania i zarządzania zasobami. Wiosna i lato zapewniały świeże liście i mech, ale zima zmuszała ludzi do gromadzenia materiałów lub uciekania się do mniej przyjemnych alternatyw, gdy naturalne dostawy łazienkowe całkowicie się kończyły. Sposób, w jaki ludzie zarządzali utrzymaniem czystości swoich ubrań, ujawnia jeszcze bardziej zaskakujące szczegóły. Pranie w średniowiecznych czasach odbywało się w rzekach lub dużych wannach, używając ostrego popiołu, mydlnicy lub rozwiązań na bazie ługu, które mogły spalić skórę z rąk. Rzeki przekształcały się w społeczne centra prania, gdzie kobiety gromadziły się z koszami brudnych ubrań. Praca była wyczerpująca, ale stała się cennym czasem społecznym. Średniowieczny dzień prania był częściowo praniem ubrań, częściowo siecią plotek sąsiedzkich i częściowo sportem ekstremalnym. Proces czyszczenia był brutalny, zarówno dla ubrań, jak i ludzi. Rozwiązania ługowe były wystarczająco silne, aby rozłożyć plamy, ale żrące na tyle, aby powodować oparzenia chemiczne. Na szczęście mydlnica zapewniała łagodniejszą alternatywę. Gdy była zmiażdżona i zmieszana z wodą, produkowała naturalne mydliny, które czyściły skutecznie bez niszczenia tkaniny. Jednak ubrania nie były prane często według współczesnych standardów. Większość rodzin radziła sobie z praniem może co kilka tygodni, w najlepszym przypadku, ponieważ pranie wymagało ogromnych ilości pracy, czasu i cennej wody. Robienie średniowiecznego prania było jak trening całego ciała, z wyjątkiem tego, że zamiast wyćwiczenia się, po prostu dostawałeś ubrania, które były nieco mniej obrzydliwe. Sama woda była często niedostateczna. Studnie służyły najpierw potrzebom pitnym, podczas gdy rzeki mogły być daleko od domów, wymagając długich spacerów z ciężkimi wiadrami. Wełna i len dominowały w wyborze odzieży. Wełna zapewniała ciepło, ale była niezwykle trudna do wyczyszczenia bez uszkodzenia. Biorąc pod uwagę ich wartość, odzież wierzchnia rzadko otrzymywała pełne pranie. Zamiast tego ludzie szczotkowali je energicznie i wieszali na zewnątrz na świeżym powietrzu, aby wyeliminować zapachy. Strategiczne warstwy pomagały wydłużyć czystość. Ludzie nosili lnianą bieliznę przeciwko skórze, potem dodawali wełniane warstwy zewnętrzne. Len łapał większość olejów i potu ciała. Usuwanie plam stało się specjalistyczną formą sztuki. Plamy krwi, rozlania jedzenia i płyny ustrojowe każde wymagały różnych podejść. Kobiety przekazywały sekrety walki z plamami przez pokolenia.
Średniowieczne usuwanie plam było w zasadzie alchemią, z wyjątkiem tego, że zamiast zamieniania ołowiu w złoto, próbowałeś zamienić tajemnicze plamy w czystą tkaninę. Zachowanie koloru przedstawiało inne wyzwanie dla średniowiecznych rodzin próbujących utrzymać swój wygląd i pozycję społeczną w swoich społecznościach. Barwniki były drogie i łatwo blaknęły przy ostrych metodach prania, czyniąc jasne ubrania stałą batalią między czystością a utrzymaniem żywych kolorów, które wykazywały bogactwo i status. Sposób, w jaki średniowieczni ludzie radzili sobie z podstawową higieną rąk, ujawnia inną kluczową strategię przetrwania. Mycie rąk przed posiłkami było oczekiwanym zachowaniem wśród szlachty, która używała wspólnych misek na wodę i komunalnych ręczników, które wisiały w jadalni. Rytuał niósł znaczące znaczenie społeczne poza czystością. Właściwe mycie rąk demonstrowało dobre wychowanie i szacunek dla towarzyszy posiłku. Pominięcie tego kroku oznaczało kogoś jako chamskiego lub źle wychowanego. Średniowieczne mycie rąk było jak test społeczny, gdzie niepowodzenie oznaczało, że wszyscy wiedzieli, że wychowały cię wilki. Szlachta rozwinęła skomplikowane ceremonie, aby wykazać bogactwo. Słudzy przynosili ozdobne misy z zapachnioną wodą, podczas gdy inni trzymali haftowane ręczniki z herbami rodzinnymi. Woda była zazwyczaj używana sama, ponieważ mydło pozostawało zbyt drogie. Większość ludzi po prostu płukała ręce krótko, tarlała je razem, potem suszyła na dostępnej tkaninie. Wspólne misy na wodę tworzyły wyzwania higieniczne. Pierwsza osoba cieszyła się czystą wodą, ale do 10. osoby woda przypominała błotnistą zupę wypełnioną brudem i tłuszczem. Społeczności monastyczne rozwinęły surowsze rutyny mycia rąk, połączone z harmonogramami modlitw. Te społeczności utrzymywały znacznie lepsze standardy higieny niż grupy świeckie. Połączenie mycia rąk i posiłków miało praktyczny sens. Ludzie jedli rękami. Dzielili jedzenie ze wspólnych naczyń. Czyste ręce oznaczały mniej zanieczyszczeń. Średniowieczne przyjęcia były w zasadzie społecznymi wydarzeniami dzielenia się zarazkami z dodatkiem jedzenia. Wspólne jedzenie tworzyło naturalną presję rówieśniczą dla mycia rąk. Nikt nie chciał być oczywiście brudną osobą sięgającą do wspólnej miski na chleb. Ręczniki reprezentowały znaczące inwestycje domowe. Dobra tkanina była droga, więc ręczniki były dzielone między wielu członków rodziny przez dłuższe okresy. Różne klasy społeczne miały różny dostęp do zasobów. Rodziny chłopskie mogły dzielić jeden szorstki materiał między 10 osób, podczas gdy kupcy mogli pozwolić sobie na lepsze ręczniki, ale nadal dzielili je szeroko. Zmiany sezonowe wpływały na nawyki. Zima czyniła wodę boleśnie zimną, zniechęcając do dokładnego czyszczenia, podczas gdy lato zapewniało komfort, ale tworzyło więcej okazji do brudnych rąk. Czas ujawnia średniowieczne priorytety. Ludzie myli ręce przed jedzeniem, ale rzadko po używaniu toalet.
Rozumieli zanieczyszczenie jedzenia lepiej niż przenoszenie chorób z odpadów. Średniowieczni ludzie traktowali mycie rąk jak rytuał przed posiłkiem, ale higiena po załatwieniu potrzeb była bardziej sytuacją mile widzianą. Indywidualne nawyki mycia rąk były tylko małą częścią zarządzania zdrowiem w rosnących średniowiecznych społecznościach, gdzie choroby mogły się szybko rozprzestrzeniać. Znacznie większym wyzwaniem utylizacji odpadów dotyczyło całych miast i wymagało skoordynowanych wysiłków od urzędników rządowych, prywatnych przedsiębiorców i zwykłych obywateli pracujących razem, aby utrzymać podstawowe standardy sanitarne. Ulice miejskie były zanieczyszczone odpadami z targowiska, odchodami zwierząt i toksycznymi spływami z rzemiosł jak garbowanie, które tworzyły trujące strumienie płynące przez centra miast. Średniowieczne miasta były w zasadzie otwartymi ściekami z budynkami wokół nich. Sprzedawcy na targowisku rzucali zgniłe warzywa na ulicę, podczas gdy zwierzęta zostawiały odchody wszędzie tam, gdzie stały. Tymczasem rzemieślnicy wyrzucali chemiczne produkty uboczne przed swoje warsztaty. Średniowieczne planowanie miast podążało za podejściem wyrzuć to na zewnątrz i pozwól grawitacji to posortować do projektowania urbanistycznego. Operacje garbowania tworzyły szczególnie obrzydliwe zanieczyszczenia. Proces wyrobu skóry wymagał moczu, odchodów zwierzęcych i toksycznych chemikaliów, które produkowały cuchnące strumienie płynące przez dzielnice. Władze miejskie walczyły, nakładając grzywny za wyrzucanie w pobliżu studni lub źródeł wody. Te prawa istniały na papierze, ale egzekwowanie było niespójne. System grzywien faworyzował bogatych trucicieli. Dostatni kupcy mogli sobie pozwolić na kary, traktując grzywny jako wydatki biznesowe, podczas gdy biedni mieszkańcy stawiali czoła poważnym konsekwencjom za identyczne naruszenia. Średniowieczne prawo środowiskowe było płatnym zanieczyszczaniem. Z wyjątkiem tego, że zanieczyszczenie było dosłownie ludzkimi odpadami, a ceny były zaskakująco rozsądne. Ochrona studni stała się krytyczna, ponieważ skażona woda oznaczała śmierć dla całych dzielnic. Miasta umieszczały strażników w pobliżu studni i nakładały surowe kary za pobliskie wyrzucanie. Teoria miazmy dominowała w rozumieniu chorób. Ludzie wierzyli, że złe powietrze powoduje choroby, prowadząc do wysiłków mających na celu poprawę jakości powietrza i zmniejszenie obraźliwych zapachów. Ta teoria była naukowo błędna, ale przypadkowo zachęcała do pomocnych praktyk. Ludzie unikali zanieczyszczonych obszarów i próbowali eliminować źródła złych zapachów. Niektóre miasta zatrudniały zamiatarzy ulic, choć ich praca była niemal niemożliwa przy ciągłym gromadzeniu się odpadów. Ci pracownicy używali podstawowych narzędzi jak miotły i drewniane wozy. Pogoda sezonowa tworzyła komplikacje. Zima zamarzała odpady na stałe, czyniąc usuwanie niemożliwym, podczas gdy wiosenne odwilże tworzyły rzeki nagromadzonych nieczystości płynących przez ulice. Średniowieczna wiosna była, gdy zamarznięte śmieci zimowe w końcu topiły się w płynące rzeki żalu.
Prywatna utylizacja odpadów pojawiła się jako dochodowy biznes. Przedsiębiorcy zbierali odpady za opłaty, potem sprzedawali je rolnikom jako nawóz. Różne dzielnice doświadczały różnego sukcesu. Bogate dzielnice mogły sobie pozwolić na prywatne usługi sprzątania, podczas gdy biedne obszary gromadziły odpady, które rzadko otrzymywały uwagę. Niektóre miasta wyznaczyły obszary wyrzucania poza murami, tworząc zorganizowane miejsca odpadów, które scentralizowały zarządzanie, ale stworzyły masywne stosy gnijącego materiału w pobliżu obszarów mieszkalnych. Te wczesne wysypiska rozwiązały natychmiastowe problemy miejskie, ale stworzyły nowe wyzwania środowiskowe dla okolicznych społeczności, które musiały radzić sobie z zapachem, zanieczyszczeniem i zagrożeniami zdrowotnymi. Stała bitwa przeciwko drobnym żywym intruzom wymagała zupełnie innych strategii. Grzebienie o gęstych zębach były niezbędnymi codziennymi narzędziami dla średniowiecznych ludzi walczących z inwazjami wszy, które dotykały wszystkich bez względu na klasę społeczną czy nawyki czystości. Wszy były całkowicie nieuniknione w średniowiecznym społeczeństwie. Bogaci szlachcice, biedni chłopi, czyści mnisi i brudni robotnicy, wszyscy gościli te drobne pasożyty równo. Stworzenia nie wykazywały preferencji dla statusu społecznego. Średniowieczne wszy były ostatecznymi pracodawcami równych szans, nie dyskryminowały na podstawie bogactwa, po prostu chciały ciepłej głowy, którą mogłyby nazwać domem. Codzienne czesanie stało się niezbędnym rytuałem przetrwania, a nie prostym pielęgnowaniem. Ludzie nosili grzebienie wszędzie, używając wolnych chwil do polowania przez włosy w poszukiwaniu wszy i jaj. Same grzebienie były cennymi posiadłościami wykonanymi z kości, drewna lub drogiego metalu. Te niezastąpione narzędzia tworzyły prawdziwe kryzysy, gdy zostały zgubione. Rytuały czesania rozwinęły się w społeczne działania wiążące. Rodzice, dzieci i rodzeństwo pomagali sobie nawzajem szukać wszy i jaj, przekształcając kontrolę szkodników w czas budowania relacji. Poza osobistym pielęgnowaniem, pościel i odzież wymagały regularnego wietrzenia lub procedur zadymiania, aby uczynić warunki nie do zniesienia dla pasożytów. Ludzie odkryli, że pewne warunki środowiskowe zachęcały pasożyty do opuszczenia swoich kryjówek. Leczenie dymem obejmowało palenie określonych ziół, które produkowały dym toksyczny dla owadów, ale znośny dla ludzi. Piołun, lawenda i pewne drewna tworzyły skuteczną fumigację. Średniowieczna kontrola szkodników była w zasadzie wojną chemiczną. Z wyjątkiem tego, że chemikalia były ziołami, a wróg miał rozmiar ziarna ryżu. Zewnętrzne wietrzenie i światło słoneczne pomagały zakłócić cykle rozmnażania pasożytów. Zmiany temperatury, ruch powietrza i światło ultrafioletowe czyniły przedmioty tkaninowe mniej gościnne dla niechcianych mieszkańców. Strategiczne umieszczanie mieszanek ziołowych jak piołun czy lawenda w obszarach przechowywania tworzyło wrogie środowiska, które zniechęcały do osiedlania się pasożytów. Golenie głowy stało się praktycznym rozwiązaniem ostatecznym, szczególnie w społecznościach monastycznych i wśród biednych rodzin.
Usuwanie włosów eliminowało kryjówki, gdzie wszy mogły zakładać kolonie. Mnisi utrzymywali niektóre z najczystszych skór głowy przez regularne rutyny golenia. Średniowieczni mnisi odkryli, że sekretem życia wolnego od szkodników był łysy wygląd, czyniąc ich przypadkowo modnych około 600 lat za wcześnie. Ciasno splecione fryzury ograniczały siedliska szkodników, redukując dostępne obszary, gdzie wszy mogły zakładać kolonie rozrodcze. Złożone warkocze służyły zarówno celom modowym, jak i kontroli szkodników. Różne klasy społeczne podchodziły do kontroli szkodników z różnymi zasobami. Bogaci szlachcice mogli sobie pozwolić na wiele strategii, włączając grzebienie o gęstych zębach i leczenie ziołowe, podczas gdy rodziny chłopskie używały jakichkolwiek darmowych metod, które mogły znaleźć. Wzorce sezonowe pojawiały się na podstawie zachowania pasożytów. Wiosna przynosiła odnowione inwazje, gdy pasożyty stawały się aktywne po zimie, podczas gdy letnie ciepło zachęcało do częstego leczenia. Zima zapewniała naturalną kontrolę szkodników, tworząc surowe warunki, które redukowały populację pasożytów. Zimne temperatury spowalniały reprodukcję i czyniły przetrwanie trudnym. Dzieci wymagały specjalnej uwagi, ponieważ bawiły się w bruzie, dzieliły ciasne przestrzenie i nie mogły utrzymać dorosłych standardów higieny konsekwentnie przez swoje codzienne średniowieczne działania dziecięce. Rodzice poświęcali znaczny czas na zarządzanie problemami pasożytów swoich dzieci, ucząc ich właściwych technik pielęgnowania, jednocześnie akceptując, że kompletna eliminacja szkodników była niemal niemożliwa, biorąc pod uwagę warunki życia i ograniczone zasoby dostępne dla większości rodzin. Średniowieczni ludzie znaleźli kreatywne sposoby pozostania czystymi, pomimo przytłaczających wyzwań. Ich metody mogą wydawać się dziwne dzisiaj, ale pracowali z tym, co mieli.